Kolacja. Jak dzieci jedzą ładnie? Proszę.
Gdzie ty to widzisz, ty chodź, mordko. Cio jest moja, no tak. To jest martwy kot. Martwy kot to jest taki do mikrofonu. Takimi ciastkami kobieta potrafi zachwycić męża <laughs> ujęć. Czy jednak ten mikrofon działa? Chrum, chrum, chrum. O. Pies też robi chrum, chrum.
To nie.
Teraz nagrywamy tą osobę, która mi wiecznie przeszkadza w robieniu ujęć specjalistycznych. Przed chwilą mi chrupała tymi ciastkami, przecież wszystko przez ten nowy mikrofon było słychać. Jakaś masakra, Asia, z tobą, no. Pies przyszedł ze spaceru. Proszę, z pancią przyszli. Oj, razem. Gdzie byłyście, dziewczyny? Wszędzie. Uwaga, tam bo szerszenie są bardzo zdenerwowane. No bo tam z nimi trochę walczyłem przed chwilą.
Z takiej odległości to jest metr, 1,5 metra. <clears throat> Jak to się nagrywa z tego mikrofonu. No. Ciekawe jak słychać ciebie, bo to jesteś dalej, nie? Jest trochę z boku. Powinno się być słabiej słychać.
Moje koraliki wszystkie już prawie, znaczy wszystkie, no te, które są, to dojrzały.
No ale cicho mówisz, mega. Tak?
Ja je tam, no jak będziemy wyjeżdżać, to je pozrywam. Ale
No, a te pomidory, co dwa uschły, to co z nimi? Koniec?
wyrzuciłam.
Gniazdo zburzone, a one są wszędzie. Zobaczcie. Widzicie go? Chodź, Jako, idziemy na spacerek. Chodź. A czekaj, założymy może obrożę, co? Chociaż obróżkę ci założę. Chodź, założymy obróżkę. Ciach? O, dobra. Czekaj, jeszcze pan ci weźmie sobie telefon. Idziemy do lasu. Pójdziemy do dużego. Jako zobaczymy, może już są jakieś grzyby. Już koledzy zaczęli trochę spacerować po lasach. Coś nie coś tam znaleźli. Idziemy się przejść z piesem na spacer. I powiem wam tak, przyjechaliśmy po kilku dniach. Niestety sprawa szerszeni się nie zakończyła. Czy tak, no gniazda nie ma, bo żeśmy je zrzucili. Więc z tym jest spokój. Ale tak jak było widać w końcówce filmu poprzedniego, mają gdzieś tam jakąś dziurę w tym starym balu z ogrodzenia. I tam siedzą. Ja go tam zasklepiłem takim wyciętym darniem. Asia jeszcze dosypała ziemi. To wyobraźcie sobie, że one wygrzebały dziurę sobie jedną czy dwie. I dzisiaj widzimy, że tam po prostu pełno ich lata. Wchodzą, wychodzą i fruwają pod altanką, szukają znowu jakiegoś nowego miejsca, nie wiem, czy na gniazdo, czy na coś. I tak mnie denerwują. No nie jest to miłe, jak się ma gdzieś szerszenie w pobliżu. No i nie wiem. No tu mamy takie fajne tereny. Chłopaki jeżdżą na rowerach, ludzie spacerują, jeżdżą konno. Piesek się musi też trochę wybiegać. Bardzo lubi wąchać. No, zobaczcie. Domek dla ptaszków.
Każdą trawkę musisz powąchać, co? Z Joką moją to jest taka ciekawa sytuacja. Idziemy gdzieś na spacer. Słuchajcie, na taką małą trawkę zobaczę, taką dosłownie, no nie wiem, ta to jest duża. Już taką malutką, o tak jak tutaj. I wącha. No i podobno dla psów takie liście trawki to jest tak dla człowieka gazeta czy książka. Wącha, wącha i zbiera informacje. No dobra, sprawdzimy teraz kilka takich moich miejsc. Takich pewnych, co tu zawsze zwykle zbierałem grzyby. No a tu mamy też taki znak. Uwaga. Na tym obszarze występują drzewostany w wieku 100 lat. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ciekawe, dlaczego nadleśnictwo wycina właśnie ten drzewostan, bo takie drzewa tu wycinają. Kiedyś wam pokażę. No i to jest najważniejszy też znak. Nie przeszkadzajcie nam w wycince. Myślę, że trzeba cierpliwie poczekać do września i wtedy zacząć szukać. No tu kopią już dziki. Jest to dużo dzików w tym naszym lesie. No, za niedługo się pewnie też kanie pojawią. Ja widzę, że u nas jeszcze grzybów nie ma. Jakby były, to już bym coś znalazł. Prędzej w górach gdzieś, to fakt. W górach może się tam pojawiają, tam jest inny mikroklimat. Temperatura. Chociaż jak widać, wilgotności nie brakuje. To jest ściółka taka, no, fajna, wilgotna. Błota nie ma, ale też nie jest sucho. Tu jeżdżą chłopaki na rowerach. Niektórzy na motocyklach enduro. Przylatują sobie trasą. Jakoś nie widać, żeby zryli ten las. Natomiast kiedyś się przejdę w takie miejsce, gdzie bardziej widać, co zrobili leśnicy z lasem. No a tego to już po prostu nienawidzę tego takiego czegoś. No, wziąłeś, człowieku, przyniosłeś puszkę pełną do lasu, masz teraz pustą, weź ją wsadź do kieszeni i ją z niego sobie zabierz. No, tu jest taki fajny zjazd, dość stromy. No zapewne kamera tego nie oddaje, ale naprawdę uwierzcie mi, że jest stromy. Tu zaraz takie urwisko. Mój pies się tu w ogóle na przykład nie boi chodzić tam na dół. Bo tam jest, no, wysoko. Dobra, chodź piesku. Grzybów nie ma. Możemy wracać. Cieszysz się? Cieszysz się, cieszysz się.
To jest ciekawe, dlaczego nasze psy muszą być na smyczy. No rozumiem, jak są jakieś agresywne. To tak, nawet kaganiec jest obowiązkowy. No ale ktoś panuje nad swoim psem. Ma trochę oleju w głowie. Potrafi go odwołać. Niech sobie pies chodzi wolno. Natomiast ten przepis jakoś dziwnie nie odnosi się do psów myśliwskich, które nie że biegają wolno, straszą zwierzynę, naganiają ją pod lufę, a dodatkowo potrafią się pastwić na przykład kilka małych terierów, nękać dzika czy lisa, czy tam jakieś inne zwierzę, już upolowaną sarnę, albo ranną, no coś takiego, bo takie filmy się widzi. No, w tym przypadku jakieś prawo na to pozwala, tak? No nie jest to w porządku. Wiecie, <clears throat> ja jak z nią idę, patrzę przed siebie, jeśli widzę, że ktoś idzie z przeciwka, przywołuję psa równej. No, ładnie przychodzi, popraw, popraw, popraw ładnie, tak. I równo, idziemy. No i tak idzie. W razie czego złapię ją za obrożę. Jest to labrador, więc ta rasa jest bardzo no taka grzeczna. Lubi się bawić z dziećmi, lubi dużo pływać. Nie jest to pies agresywny. No ale jakby mnie teraz pan leśniczy spotkał, to prawdopodobnie chciałby ode mnie mandat. No dobra, ktoś tam idzie z przeciwka. Jako? Zaczekaj. Stój. O, jest tam pani z pieskiem. Równej, równej, równej. Idą tam pani. Też mieli pieska spuszczonego, zobaczyli nas, no to go na smyczkę biorą. No takie małe lubią być zaczepne. O, ten może być zaczepny. Równej. Jako równej. Na wszelki wypadek łapie dłonią. Równej. Rów. To nie jest dobre. Joko. Idziesz z tej strony. Równe powiedziałem. Chodź. No. No i kto zaczepia? <laughs> Sami widzicie. Przechodźcie dziewczyny, przechodźcie. Ona nic nie zrobi, bo... No nie, równej, Joko, równej, równej, równej. O, no już, już, już poszedł, poszedł. Joko. O. Wróć, Joko! Noga. No, powąchała tylko, co to było.
No ale mały był pierwszy do żartu. Usłyszałem jakiś motocykl. Idę zobaczyć, co tu jeździ. No, tak jak widzieliście. No, jest ten chłopak na motorku sobie jedzie. Spokojnie. Zobaczył, że idę z psem. Nawet wyłączył silnik. Są chłopaki, co jeżdżą kulturalnie. No ale wiadomo, zdarzają się też tacy, co nie są tacy mili. Myślę, że z lasów może każdy korzystać. Kto tu był? No widać, przyjechał motocykl, to jedno, ale tu były dziki. Dziki tą kałużę rozkopały, co? Czujesz je? Ale pewnie teraz śpią. Gdzieś w zaciszu, w kałużach. Będą aktywne w nocy. Spacerek zaliczony. W lecie fajnie, tak chłodno. Wilgoć taką czuć i ten piękny zapach. Tutaj już słońce praży. No ale idziemy do siebie na działkę. Zrobimy jakiś obiad. Tam jest trochę cienia.
I've changed for the better this time.
Tak to wygląda.
I thought I would never be
Fajne miejsce jest, gdzie odpocząć.
I strive just to say I'm alright.
Cisza, spokój. Chodzimy.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Pij, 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 wodę, pij, dobrze.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
No, robimy sobie teraz karkóweczkę. I będzie obiadek. Zobaczcie, co się stało, co się dzieje z bateriami GoPro. One są oryginalne. Jak miałem 3. Ona ma gdzieś mniej więcej 5, może 7 lat nawet już. Ale wszystkie takie były. I tą, którą mam obecnie w kamerze, plus ta, mają ten dzyndzel do wyciągania.
Tutaj w tej bateryjce się na początku urwał, ale jeszcze dało się ją wyciągać, stukając kamerę w dłoń, jakoś tak, że to wychodziło. Ona po prostu, zobaczcie tu, spuchła. Koniec egzystencji, chociaż powiem wam, że prąd trzyma. Tylko jest problem z wyjęciem z kamery. No, ale spróbuję ją przykleić jeszcze na kropelce, bo bateria tak naprawdę prąd jeszcze ma. I daje radę, tylko jest problem z tym wyciąganiem z kamery. Może tu jakąś kropelką coś przykleję, jakiś sznureczek. No i tak jest z bateryjkami. No pewnie trzeba będzie znowu kupić ze trzy nowe, ale one tak naprawdę to trzymają. Tam jeszcze, nie wiem, no może już nie 2 godziny, ale z półtorej godziny tam pokręcam film. Miałem jeszcze w aucie resztkę. Słabo, mało jest, ale zrobiłem taki zastrzyk miłości na noc. Szerszenie potrafią wytępić, kilka szerszeni potrafi wytępić cały ul pszczół. Czas tym walczyć. Widziałem, gdzie wlazł. Teraz mu tam zajedziemy na moją dziurę. Troszkę im tu podleję. Tu jeszcze miał dziurę. Se wykopały same. Takie mają szczęki wielkie, że... O! Już latają. Muszę się ogarnąć. Wycofuję się. O, skubańce. No, kiedyś mi się na przykład w tym... To są takie spuszczane rolety. Jak jest bardzo gorąco, to sobie to spuszczam w dół. I wtedy jest mega, mega chłodno w altance. To tu się kiedyś zagnieździły z kolei gdzieś w takim otworze osy. No ale osy nie są takie trudne do wytępienia, widzę jak te szerszenie. Pora iść do domu. Spuszczamy powietrze.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting?